Mamy kampanię wyborczą, więc Tusk z Trzaskowskim udają, że będą bronili polskiego bezpieczeństwa i nie będą wpuszczali do Polski nielegalnych migrantów. Mówią, że być może tam 10 czy 2 lata temu rzeczywiście mieli zupełnie inne zdanie w tej sprawie, natomiast teraz będą bronić naszych granic. To jest kłamstwo. Pokazuję wam tutaj pismo, jakie 3 kwietnia dostał prezydent Piotrkowa Trybunalskiego od marszałek Sejmiku Łódzkiego z Platformy Obywatelskiej pani Skrzydlewskiej. Pani Skrzydlewska wysyła samorządom, które nie chcą budować u siebie centrów integracji cudzoziemców, które nie chcą mieć na swoich ulicach tysięcy nielegalnych migrantów, pismo mówiące, że coś takiego, sprzeciw względem budowy centrów integracji cudzoziemców jest łamaniem zasady dyskryminacji, która jest bardzo ważna w Unii Europejskiej. Jeżeli któryś samorząd będzie się przy tym upierał, będzie blokował budowanie centrów integracji cudzoziemców albo zostanie podejrzewany o to, że będzie chciał blokować centra integracji cudzoziemców, to dostanie wstrzymanie pieniędzy unijnych i nawet będzie musiał zwrócić pieniądze, które już taki samorząd otrzymał, razem z odsetkami. Platforma Obywatelska szantażuje polskie miasta, polskie samorządy. Albo budujecie centra integracji cudzoziemców, przyjmujecie tysiące nielegalnych migrantów, narażacie na niebezpieczeństwo mieszkańców swoich miast, albo obetniemy wam pieniądze unijne, nie będziecie mogli budować domów, dróg, szkół czy też szpitali. To jest skandal. Platforma szantażuje polskie samorządy, chce zmuszać je szantażem do budowy centrów integracji cudzoziemców. Tego nie wolno głosować na Trzaskowskiego, bo wtedy ten system się domknie, wtedy zmuszą całą Polskę do przyjmowania tysięcy nielegalnych migrantów i stracimy nasze obecne poczucie bezpieczeństwa.